Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W dzisiejszym programie opowiem o współwystępowaniu bólu i depresji, szczególnie u osób w starszym wieku. Depresja jest bardzo rozpowszechnioną chorobą psychiczną, stanowiąc także reakcję emocjonalną ludzi w odpowiedzi na różne sytuacje stresowe, a także relacje międzyosobowe, jaka charakteryzuje się obniżeniem nastroju, uczuciem frustracji, rozczarowania, poczuciem nieszczęścia, a nawet rozpaczy. Częstość występowania depresji oceniana jest na 3 do 5% populacji ogólnej oraz rozpoznawana nawet u 10% pacjentów w zakładach podstawowej opieki zdrowotnej i 14% diagnozowanych, hospitalizowanych chorych. Jak twierdzą psychiatrzy, depresja jest leczona u specjalistów tylko w niewielkim procencie przypadków. W Polsce aż 1,5 miliona osób dorosłych może cierpieć na depresję, z czego leczonych jest zaledwie około 130 tysięcy. Jednak depresja może występować także u dzieci i młodzieży, u których objawy mogą być bardzo niecharakterystyczne, przypominając objawy innych zaburzeń. Dlatego rozpoznanie depresji u dziecka może być bardzo trudne, tym bardziej, że występujące objawy bywają podobne do zachowań i emocji towarzyszących okresowi dojrzewania, także innych zaburzeń takich jak ADHD czy zaburzenia odżywiania. Dzieci oceniane jako spokojne, wycofane i drażliwe, mające problemy w nauce, mogą cierpieć z powodu depresji, chociaż powody depresji u dzieci i dorosłych są inne. W depresji nie tylko u ludzi starszych duży udział może odgrywać przewlekły ból oraz zaburzenia krążenia, zwłaszcza mózgowego. Występowanie depresji u chorych z przewlekłym bólem oceniane jest według badań od 10 nawet do 100%, średnio to wynosi około 35%. Prawdopodobnie różnice w wynikach badań zależą od kryteriów diagnostycznych, których się dokonuje, i także różnych definicji depresji oraz metod badawczych. Mimo licznych dyskusji dotyczących kolejności pojawiania się depresji i bólu, ostatnie badania skłaniają do wniosku, że depresja pojawia się po wystąpieniu bólu albo równocześnie z nim i znacznie więcej danych wskazuje na ból jako przyczynę depresji, a nie odwrotnie. O współistnieniu depresji i bólu wskazują także niektóre dane i prawie połowa chorych z zaburzeniami psychicznymi przyjmowanych do klinik psychiatrycznych zgłaszały odczuwanie bólu, a wśród pacjentów kliniki większość miała zaburzenia psychiczne, a także fizyczne. Skłonność do depresji zależy od różnorodnych czynników o charakterze nie tylko neuroanatomicznym i neurofizjologicznym, ale psychologicznym i społecznym.
Depresja znana jest od najdawniejszych czasów, chociaż dawniej opisywana była jako melancholia, nostalgia albo neurastenia. Już Hipokrates wymienia wśród różnych chorób nie tylko melancholię, ale i manię. Depresja wpływa nie tylko na zdrowie psychiczne i fizyczne, ale zachowanie człowieka także prowadzi do znacznego pogorszenia funkcjonowania, ma wpływ na najbliższych, rodzinę i otoczenie. Badania prowadzone u starszych osób wskazują na depresję jako niezależny czynnik ryzyka spadku odporności, skutkującej różnymi infekcjami oraz występowaniem nowotworów. Od dawna także był opisywany bardzo niekorzystny wpływ depresji i obniżonego nastroju na rozwój różnych chorób somatycznych i bólu wraz z ryzykiem powstawania uzależnień, samobójstw, ze znacznymi stratami ekonomicznymi wynikającymi ze zwolnień i rent chorobowych. Cierpienie depresyjne jest opisywane jako ból o ogromnej sile i psychiatrzy podkreślają często, że targnięcie się na życie w depresji jest prawdziwym szukaniem śmierci, a nie tylko wołaniem o pomoc, jak to się zdarza w innych zaburzeniach psychicznych. Wiadomo, że depresja jest także problemem duchowym. Depresja może objawiać się na różne sposoby i czasem ludzie nie zdają sobie sprawy, że odczuwany ból i smutek mogą być objawami depresji. Osoby takie, szukając złagodzenia objawów, popadają w uzależnienia, co tylko pogłębia błędne koło przyczyn i skutków. Także zaburzenia lękowe mogą towarzyszyć przewlekłym bólom i wiadomo, że lęk obniża tolerancję na ból. Dla wielu chorych z lękiem właśnie lęk przed bólem staje się głównym źródłem cierpienia, a także przeszkodą w rehabilitacji. Z drugiej jednak strony depresja może być maskowana występowaniem różnorodnych chorób somatycznych, pojawiających się niejako w zamian doznawanego smutku i beznadziei, co objawia się jako przewlekłe bóle w okolicy serca, bóle pleców, bóle krzyża oraz bardzo charakterystyczne dla depresji zaburzenia snu i bezsenność. W depresji, jak już wiadomo, dochodzi do spadku, zwłaszcza takich neuroprzekaźników jak serotonina, od której także zależy nadwrażliwość na ból. Do głównych objawów wszystkich typów depresji należy obniżenie nastroju wraz z pojawiającą się także płaczliwością i spadkiem żywotności. Takie odczucia jak smutek, przygnębienie, niezdolność do cieszenia się z czegokolwiek są bardzo typowe dla depresji wraz z brakiem satysfakcji, niezadowolenia praktycznie ze wszystkiego, zmęczeniem, widocznym cierpieniem na twarzy, także w mimice i w gestach, w całym sposobie życia, również w postawie ciała. Depresja widoczna jest w całym człowieku. Często powraca poczucie winy wraz z myślami samobójczymi albo przewidywaniem śmierci, obawą o śmierć z powodu nieuleczalnej, najczęściej nowotworowej choroby.
Częste bywa osłabienie pamięci, także brak koncentracji uwagi, trudności z podejmowaniem decyzji, poczucie niższości oraz utrata wiary w siebie z obniżeniem napędu do działania i brakiem aktywności. U części osób może pojawiać się nadpobudliwość ruchowa wraz z niemożnością usiedzenia na miejscu, nerwowymi przechadzkami i koniecznością zajęcia się czymkolwiek. Często występuje suchość w jamie ustnej i kołatanie serca, spłycenie oddechu wraz z subiektywnym odczuwaniem duszności, zawrotami i bólami głowy, zaparciami lub biegunkami, brakiem apetytu, chudnięciem albo otyłością oraz odczuwaniem zimna. Charakterystyczny jest lęk napadowy. Rzadziej lęk ma charakter stały, czasem zlokalizowany w okolicy sercowej. W piśmiennictwie opisywane jest współistnienie depresji z zaburzeniami osobowości. Według badaczy do depresji predysponują neurotyzm, nadmierna wrażliwość w kontaktach interpersonalnych, unikanie sytuacji ryzykownych, postawa unikająca i zależna. Ważną przyczyną może być też uraz, który jako blizna psychiczna może uwidaczniać się i wzmacniać pewne cechy osobowości, szczególnie wtedy, gdy depresja trwa długo i zaczyna się w wieku bardzo młodym. Podobnie zaburzenia osobowości, jak i depresja mogą wpływać na siebie i nawet wielokrotnie mogą się pokrywać, stanowiąc połączenie urazów psychicznych i różnych czynników ryzyka. Wraz z postępem medycyny i odkryciem niezróżnicowanych, aktywnych nerwowych komórek macierzystych w dojrzałym mózgu powstał nowy rozdział współczesnej medycyny, czyli neurobiologia. Dawniej panował pogląd, że w ludzkim mózgu po urodzeniu nie powstają już nowe komórki nerwowe, które mogą jedynie obumierać wraz z kompensowaniem funkcji poprzez powstawanie nowych połączeń, czyli synaps między komórkami nerwowymi. Neurogeneza, czyli powstawanie nowych komórek nerwowych w mózgu dorosłych, jest dopiero niedawno odkrytym zjawiskiem, odgrywającym prawdopodobnie dużą rolę w procesach uczenia się i pamięci, ale także plastyczności neuronalnej i wielu badaczy uważa, że główną rolę zarówno w patogenezie, jak i w leczeniu depresji odgrywa właśnie proces neurogenezy, czyli powstawania, dojrzewania i migracji komórek nerwowych, także integracji, czyli współdziałania ze sobą nowych neuronów mózgu.
Różne czynniki mogą prowokować zaburzenia tego procesu powstawania nowych neuronów, co prowadzi do uszkodzenia ważnych struktur mózgu, szczególnie takich jak hipokamp, wraz z rozwojem choroby. Wysunięte niedawno hipotezy sugerują także wpływ zaburzenia procesu powstawania nowych komórek nerwowych, czyli neurogenezy, w patologii zaburzeń psychicznych i chorób neurobiologicznych, właśnie takich jak depresja, schizofrenia, choroba Alzheimera, Parkinsona, a także inne rodzaje otępienia. Wykorzystując nowoczesne techniki obrazowania mózgu, wykazano, że u chorych na depresję struktura określana hipokampem ulega znacznemu zmniejszeniu albo zmianie kształtu, a objawy utrzymują się nawet przez kilka lat po ustąpieniu objawów choroby. A nasilenie zmian jest związane z długością i częstością występowania objawów depresyjnych oraz nieprawidłowym albo nieleczeniem. Wiele obserwacji wskazuje na to, że proces neurogenezy może poprawiać odpowiedź części wymienianej struktury, czyli hipokampa, na czynniki stresowe, a także zapobiegać występowaniu depresji. Nowo powstające neurony odgrywają ogromną rolę także w działaniu leków przeciwdepresyjnych. Oprócz funkcji naprawczej największe znaczenie przypisuje się roli odkrytej neurogenezy w procesie uczenia się i pamięci, co dotyczy struktury w ludzkim mózgu, określanych właśnie mianem hipokampa, który jest odpowiedzialny za nabywanie, a także przywoływanie śladów pamięciowych, co pozwala przypuszczać, że nowo powstałe komórki nerwowe uczestniczą i pośredniczą w tym procesie. Za chwilę opowiem o innych rodzajach depresji. Poza depresją dużą oraz małą, także dystymią, opisywana jest też depresja sezonowa, jesienna i zimowa, powstająca wskutek braku światła, co prowadzi do spadku stężenia neuroprzekaźników nerwowych w mózgu, zwłaszcza serotoniny, która jest odpowiedzialna za kontrolę nastroju. Spadek poziomu tego neuroprzekaźnika serotoniny powoduje smutek, rozdrażnienie, wycofanie się także z życia towarzyskiego oraz bardzo silne zapotrzebowanie na węglowodany, czyli szczególnie słodycze i inne produkty zawierające cukier oraz skrobie, niekiedy także alkohol. Pożywienie zawierające dużo węglowodanów pobudza wytwarzanie serotoniny, a jej podwyższony poziom poprawia nastrój. Oczywiście lekarze dokonują diagnostyki różnicowej w celu odróżnienia depresji pierwotnej od spowodowanej przez chorobę neurologiczną, czy depresji wtórnej, będącej wynikiem niesprawności psychicznej i ruchowej, czy też zmianą roli i pozycji w życiu.
Poprawna diagnostyka jest warunkiem oczywiście prawidłowego leczenia każdej choroby, także tej, czyli zarówno depresji, jak i towarzyszącego jej bólu. Od dawna wiadomo, że depresja i ból należą do najczęstszych przyczyn cierpienia psychofizycznego, wykazując między sobą różnorodne zależności, a często chorzy na depresję swój stan porównują do bólu psychicznego. Związki między depresją a bólem charakteryzuje także określenie, jakie jest używane, czyli znieczulenie bolesne, anestezjo dolorosa, odnoszące się do subiektywnego cierpienia chorego na depresję spowodowanego niezdolnością do przeżywania uczuć. Chociaż obecnie w obowiązujących klasyfikacjach zaburzeń psychicznych objawy bólowe nie zostały wymienione jako jeden z objawów depresji, jednak ból często współistnieje z depresją, co potwierdzają badania epidemiologiczne, w których wykazano częste występowanie doznań bólowych u chorych na depresję oraz znaczne rozpowszechnienie depresji w chorobach przebiegających z bólem. Chorzy depresyjni skarżyli się najczęściej na bóle głowy, bóle w klatce piersiowej, bóle w okolicach dolnego odcinka kręgosłupa, bóle stawów, a mężczyźni także często na bóle mięśniowe. Obecność przewlekłego bólu wiązała się z częstym występowaniem i większym nasileniem takich objawów depresji, jak uczucie zmęczenia, bezsenność, przyrost masy ciała oraz zahamowanie psychoruchowe. Chorzy na depresję z objawami somatycznymi zgłaszali znacznie częściej skargi i objawy bólowe. W grupie chorych na depresję w wieku podeszłym dolegliwości bólowe stwierdzono znacznie częściej, gdyż ponad 70%. U osób odczuwających ból zaburzeniu ulega także sen. Występuje poczucie zmęczenia, zaburzenia koncentracji uwagi i utrata łaknienia. Do najczęstszych zaburzeń psychicznych towarzyszących bólom głowy należy właśnie depresja, dystymia, zaburzenia lękowe, także uogólnione. Często depresja towarzyszy nowotworom i najczęściej zaburzenia depresyjne występują u osób z rakiem trzustki, krtani, gruczołu piersiowego oraz okrężnicy. Depresja towarzyszy bólom w chorobach reumatoidalnych, szczególnie fibromialgii, uważanej za jedną z częstych przyczyn przewlekłego bólu. Choć nadal dokładny mechanizm powstawania depresji nie jest do końca poznany, jednak udowodniono zaburzenia w wydzielaniu wymienianych już amin biogennych albo neuroprzekaźników, szczególnie serotoniny i noradrenaliny.
Ciała komórek nerwowych, które wydzielają noradrenalinę i serotoninę, są zlokalizowane w pniu mózgu, skąd przez specjalne włókna i drogi nerwowe dochodzą do kory czołowej, a także innych ważnych ośrodków nerwowych. Prawdopodobną przyczyną objawów depresji jest zmniejszenie aktywności szlaków nerwowych, gdzie wydzielana jest właśnie noradrenalina i serotonina, które pełnią także rolę regulacji odczuwania bólu przez hamowanie przewodzenia w rdzeniu przedłużonym przewodnictwa. Przypuszcza się, że obserwowany w depresji niedobór czynnościowy zarówno serotoniny, noradrenaliny, a także 5-hydroksytryptaminy powoduje napływ wielu impulsów nerwowych, które w normalnych warunkach nie dotarłyby do wyższych pięter układu nerwowego. Znajomość tych uwarunkowań pozwoliła nie tylko zrozumieć problem powstawania zaburzeń psychicznych i depresji, ale odgrywa rolę w leczeniu. Ponadto wiadomo, że neuropeptydy i opioidy oraz substancja określana jako substancja P odgrywają rolę w regulacji mechanizmów związanych z odczuwaniem bólu, mając także znaczenie w procesach regulacji nastroju. Opioidy endorfinowe wydzielane w ośrodkowym układzie nerwowym, wpływając na czynność neuronów, powodują działanie przeciwbólowe, głównie poprzez wpływ na receptory opioidowe, które znajdują się w dużych ilościach w różnych strukturach, zwłaszcza układu limbicznego, w takich strukturach mózgu jak zakręt obręczy czy jądra migdałowate oraz w korze czołowej. Aktywacja receptorów opioidowych jest związana ze zmniejszeniem odczuwania bólu oraz mniejszym nasileniem emocji wywołanych bólem. W eksperymentalnych badaniach wywoływanie u osób zdrowych przejściowego smutku powodowało obniżenie aktywności receptorów opioidowych w przedniej części zakrętu obręczy, jest to pewna struktura mózgu, w brzusznej części gałki bladej i jądrach migdałowatych oraz dolnej części płata skroniowego, co świadczy o roli receptorów opioidowych w regulacji procesów emocjonalnych, czyli zarówno ból, jak i emocje są ze sobą bardzo ściśle powiązane. Niektórzy sądzą, że w działaniu przeciwdepresyjnym niektórych leków, szczególnie w depresji ciężkiej, istotne znaczenie ma właśnie wpływ na układ opioidowy, co również wykorzystuje się w leczeniu. Wśród stosowanych metod leczenia depresji wymieniane są szczególnie farmakoterapia, ale także psychoterapia, a także inne metody, chociaż ostatnio rzadziej stosowane, jak elektrowstrząsy i rehabilitacja, która jest nie mniej ważnym elementem postępowania lekarskiego.
Stosowane są różnego rodzaju leki przeciwdepresyjne, takie, które hamują wychwyt zwrotny serotoniny, w ten sposób podnosi się poziom tego neuroprzekaźnika, ale także leki o podwójnym mechanizmie działania, które hamują wychwyt zwrotny zarówno serotoniny, jak i noradrenaliny, zmniejszające nasilenie bólu przewlekłego w przebiegu takich chorób jak na przykład fibromialgia, neuropatia cukrzycowa, neuralgia oraz inne jak choroby stawów. Stosowane obecnie, ale także dawniej leki przeciwdepresyjne o podwójnym mechanizmie działania, jak i leki nowej generacji wykazują silniejsze działanie przeciwdepresyjne oraz szersze spektrum terapeutyczne, które obejmuje wszystkie objawy depresji, w tym także objawy bólowe. Z tego powodu leki przeciwdepresyjne zostały zaliczone do leków uzupełniających tzw. Drabiny analgetycznej Światowej Organizacji Zdrowia. W leczeniu zespołów bólowych znalazły także zastosowanie leki przeciwdepresyjne nowej generacji. W leczeniu depresji, zwłaszcza przypadków lżejszych, stosowane mogą być także zioła, jak dziurawiec oraz inne leki, takie jak w medycynie świętej Hildegardy, polecany jest korzeń lukrecji, nalewka z fiołka, bertram, koper włoski czy hyzop. Oczywiście psychiatrzy, poza odpowiednim leczeniem farmakologicznym z różnych grup, odpowiadają odpowiednio do stanu chorego, stosują także inne metody oraz psychoterapię, zarówno indywidualną, jak i grupową, a także odpowiednie leczenie, które poprawia krążenie mózgowe, mające wpływ na komórki nerwowe. Jednak o ile farmakoterapia polega m.in. na zwiększeniu poziomu brakujących neuroprzekaźników, zwłaszcza serotoniny i noradrenaliny, to psychoterapia powoduje długoterminowe zmiany w fizjologii mózgu, co znajduje odzwierciedlenie w badaniach z wykorzystaniem neuroobrazowania. Ostatnie badania pokazują, że zmiany aktywności mózgu mogą ulec wyrównaniu właśnie wskutek psychoterapii. Udowodniono, że psychoterapia wpływa na struktury i funkcje mózgu poprzez zmiany plastyczności synaptycznej neuronów, a także ekspresję genów. Neuroplastyczność jest warunkiem każdej zmiany w obrębie zachowania, także struktur poznawczych, przeżywania emocji, jaka odgrywa rolę w psychoterapii, w której rezultaty są, jak już powiedziałam, widoczne na poziomie neurobiologicznym. Obserwowano na przykład, że czuły dotyk aktywuje ekspresję wczesnych genów, co sprzyja komórkowemu procesowi wzrostu i dojrzewania. Jak wspominałam, prawie epokowym odkryciem było poznanie, że rozwój mózgu nie kończy się w dzieciństwie czy młodości, ale istnieje w ciągu całego życia wraz z powstaniem nowych połączeń nerwowych a także nowych komórek, co dotyczy także powstawania neuronów w takiej strukturze, jaką jest hipokamp. Badania prowadzone u osób chorych na depresję wykazały spadek aktywności, zwłaszcza w płacie czołowym, po zastosowaniu psychoterapii interpersonalnej i leków przeciwdepresyjnych. Współczesna nauka udowodniła, że psychoterapia powoduje złagodzenie objawów lub zmianę doświadczeń wraz ze zmianami w mózgu widocznymi w obrazach neuroobrazowania. Pod wpływem psychoterapii u chorych stwierdzono zmiany zarówno metabolizmu, jak i przepływu krwi w różnych rejonach mózgu związanych z patopsychologicznym obrazem. Główne aspekty działania psychoterapii to wpływ na funkcje wykonawcze i pamięć operacyjną, ale także na samoocenę, na sposób regulacji stanów emocjonalnych, koordynację relacji społecznych, jakie wywierają efekt biologiczny w odpowiednich strukturach ośrodkowego układu nerwowego, co jest fascynującym odkryciem nie tylko dla psychiatrów. Jedną z najszerzej stosowanych i najdokładniej zbadanych form psychoterapii na świecie jest tak zwana psychoterapia poznawcza. Stosowanie technik poznawczo-behawioralnych powoduje trwałe zmiany w mózgu odpowiedzialne za dobry nastrój i poczucie spełnienia oraz szczęścia. Najnowsze badania naukowe wskazują na fakt, że psychoterapia zmienia chemiczne procesy w obrębie mózgu. Rodzaj terapii oczywiście zależy od rodzaju depresji, wieku chorego, jego cech osobowych. Niektórzy psychiatrzy jako przykład ciężkiej depresji podają przykład Hioba i depresję traktują nawet jako etap w rozwoju osobowym. Badając cierpienie na tak zwaną kliniczną depresję, amerykańscy badacze stwierdzili, że wiara w Boga osobowego i opiekuńczego przyczynia się do uzyskiwania znacznie lepszych efektów zarówno w farmakologicznym leczeniu choroby, jak i różnych innych objawów. Porównując poziom melancholii, poczucia beznadziei ludzi cierpiących na depresję dwubiegunową, odkryto, że wierzący w Boga mają ponad 70% większe szanse na wyleczenie. Wiara w Pana Boga nie tylko zmniejsza niepokój i minimalizuje strach, ale odgrywa pozytywną rolę w leczeniu depresji, jednak odsłania także wnętrze człowieka, jego egoizm, brak ufności oraz uświadamia potrzebę pracy nad sobą wraz z niesieniem krzyża, który obiecuje przecież zmartwychwstanie. To tyle, co w dzisiejszym programie chciałam Państwu powiedzieć na temat bólu i depresji, życząc błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Bóg zapłać za uwagę. Z Panem Bogiem.